Cześć, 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 z tej strony Hernadezweb. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to proszę zasubskrybuj mój kanał. To pozwoli mi się rozwijać i tworzyć jeszcze lepsze treści. A w dzisiejszym odcinku chcę pokazać Wam, jak zrobić kopię zapasową komputera. A więc na początku musimy zaopatrzyć się w dysk zewnętrzny. Jak duży ma być to dysk? Ja w swoim komputerze mam dysk około 256 GB, tak, 224 GB SSD. I teraz musimy być świadomi, że aby zrobić kopię zapasową, musimy mieć dysk większy niż ta pojemność. Ja w tym tygodniu zaopatrzyłem się w taki oto dysk. Był to najtańszy dysk, który był chyba na Allegro o pojemności 500 GB. Z wysyłką wyszedł mnie on około 104 zł. I tak jak powiedziałem, był to najtańszy dysk. Dobrze, jeżeli już taki dysk sobie załatwicie lub macie już taki dysk, to teraz musimy wejść w Google i poszukać aplikacji, która się nazywa EaseUs. Kiedy już jesteśmy na stronie, przechodzimy w Backup Restore i tutaj wybieramy todo backup free. Aplikację pobieramy. Tutaj trzeba wprowadzić adres e-mail. Później aplikacja powinna się pobierać. Ja nie będę jej instalował, ponieważ ja już ją zainstalowałem wcześniej. Dobrze, jeżeli już mamy zainstalowaną aplikację easeus todo backup, to przechodzimy w nią. Ja zainstalowałem sobie ją na pulpicie. Znaczy skrót do niej mam na pulpicie. I teraz podłączamy nasz dysk zewnętrzny do komputera.
Teraz rozwijamy tutaj menu, wchodzimy w narzędzia i utwórz dysk awaryjny. Teraz wybieramy lokalizację, nowy D i OK. I teraz czekamy, aż utworzy nam się dysk awaryjny. OK, dysk awaryjny już się utworzył. Klikamy zakończ. Niech Was nie zmyli, to jeszcze nie jest koniec. Teraz główna część naszego zadania. Przechodzimy tutaj w kopia zapasowa systemu. I teraz wybieramy tutaj Microsoft Windows 10. Miejsce docelowe. Oczywiście my będziemy wykonywać kopię zapasową na naszym dysku zewnętrznym. Mój dysk zewnętrzny nazywa się Nowy D. OK. Jak widzicie tutaj 224 GB, prawie 225 GB będzie zajmować moja kopia zapasowa. Robimy kontynuuj. I kopia zapasowa zaczyna nam się tworzyć, więc musimy poczekać. OK, po około 20 minutach kopia zapasowa została wykonana. Ja teraz nie będę pokazywał, jak w razie uszkodzenia komputera odzyskać z tej kopii nasz stan, ponieważ nie mam takiej potrzeby, mój komputer działa znakomicie.
Ale po prostu tak skracając, będzie trzeba wejść w ustawienia BIOSu i włączyć bootowanie z dysku zewnętrznego, dysku D. Pamiętajcie na koniec, że ludzie dzielą się na tych, którzy robią kopie zapasowe i tych, którzy będą robić kopie zapasowe. A jeżeli chciałbyś zakupić sobie usługę stworzenia jakiegoś fajnego konta premium, to możesz ją zakupić w moim sklepie. Wystarczy, że wejdziesz w opis pod każdym moim filmem i tutaj jest link do mojego sklepu, lub przejdziesz w moją nazwę użytkownika i naklikniesz na ikonkę sklepu Hernadezweb. Na stronie znajdziesz możliwość wykupienia usługi do takich właśnie platform jak Netflix, HBO, Spotify i wielu innych. To by było na tyle. Cześć.